Jeżeli chodzi o technologie cywilne, które chcielibyśmy, żeby znalazły jak najszersze zastosowanie w różnych dziedzinach, również w obronności, czyli w świecie wojskowości czy militarnym, ona znajduje jak największe w tej chwili zastosowanie. Przykładem może być wielki komputer, czyli tak zwany superkomputer, którego niedawno armia francuska stała się właścicielem, nazywa się on Asgard. Jest to oczywiście przykład zastosowania technologii cywilnej, które ma wesprzeć obronność kraju i pozwolić wykorzystać nowoczesne technologie takie jak sztuczną inteligencję do tego, żeby podejmować szybsze, lepiej poinformowane decyzje, czy analizować duże zbiory danych i informacje przetwarzać w sposób taki, żeby można było z nich jeszcze skorzystać i wykonać jakieś działania, które są potrzebne tu i teraz, a nie za 20 lat dopiero. Więc cywilne technologie wchodzą w obszar również wojskowości i militarny, obronności i dzięki temu my możemy czuć się bardziej bezpiecznie. Cyberbezpieczeństwo przyszłości, to czego najbardziej się wszyscy obawiają, to jest oczywiście komputer kwantowy, który pozwoli nam odszyfrować zaszyfrowane dzisiaj bezpieczną metodą informacje i gdy ten komputer będzie tak w stanie już szybko działać, że pozwoli nam do tych informacji dotrzeć w sposób nieuprawniony, będzie mógł każdy zaglądać do komunikacji, która się odbywa w sposób w świecie szyfrowanym, jak i zaglądać do informacji, które są publikowane gdzieś też w zaszyfrowany sposób. Staramy się, aby technologia, która ma dziś już swoje wydanie w postaci gotowych urządzeń, żeby ona była przygotowana do tego, gdy ten komputer kwantowy będzie już istniał i stworzy nam takie zagrożenie, żebyśmy my mieli jakieś narzędzia broniące się przed taką właśnie metodą. I algorytmy szyfrowania, które dzisiaj są używane, są już gotowe do tego, żeby zapobiec takiej łatwemu wniknięciu w informacje, które dzisiaj chcielibyśmy, żeby były docierały tylko do właściwych osób. W związku z tym te postkwantowe świat, dzisiaj już jesteśmy na niego przygotowani, mając algorytmy, które nas troszkę uchronią przed tym, co będzie. Ale oczywiście przyszłość, nikt z nas jej nie zna dokładnie, więc pracujemy dalej, jesteśmy czujni. Dzisiaj też posiadamy takie rozwiązania, które umożliwiają w sytuacjach kryzysowych zbudowania tak zwanej sieci opartej na prywatnym 5G, gdzie mamy dedykowane pasma przeznaczone do uruchomienia takiej komunikacji. W momencie, kiedy infrastruktura, która została w jakiś sposób zatrzymana w działaniu z powodu sytuacji kryzysowej, nie jest dla nas dostępna, mamy takie metody, które pozwalają za pomocą urządzenia przenoszonego w plecaku uruchomić lokalną, prywatną sieć 5G, która pozwala komunikować się służbom i koordynować pracę przy ratowaniu życia ludzkiego i mienia, które na pewno, na którym nam powinno bardzo zależeć.
Czyli ten produkt jest już
Jak najbardziej. Produkt jest dostępny, można go zamówić i używać go zarówno w świecie cywilnym, jak i w świecie militarnym, bo są różnego rodzaju wydania tego systemu i dzięki temu ułatwiać komunikowanie się zespołów, które wymagają koordynacji. I wiemy, jak to trudne było w przypadku ostatnich powodzi, które zdarzyły się i takie urządzenie zdecydowanie by się nam tutaj też przydało.